Witajcie. Naprawdę bardzo długo czekałem na ten moment, kiedy zawita do mnie Passat B pięć w T D I. Tak więc mamy taką maszynę teraz. E, problem w niej jest brak ładowania. Okazał się być uszkodzony alternator. Nie ładował w ogóle, tam wychodziło około dwunastu woltów. Po założeniu nowego alternatora ładuje ładnie już czternaście woltów, ale czasem się świeci jeszcze kontrolka od ładowania i czasem trafia na akumulator dwanaście woltów, czasem czternaście. Także nowy alternator jest sto procent dobrze, sto procent. Natomiast ten kabel, który tutaj idzie, on sobie tam leci, tam, tam nad skrzynią biegów, zapierdziela do rozrusznika. A jeszcze wcześniej chciałbym powiedzieć, że tydzień temu był tu zakładany nowy rozrusznik i spróbuję Wam go pokazać. Ładny, świeżutki. A problem jest z tego względu, że luźny jest kabel, czyli ktoś odpierdzielił lipę. Za chwilę Wam to pokażę. Jesteśmy pod pasaciorem i teraz patrzcie uważnie. Taki sobie przykręcony kabelek. Także rozbieramy. Zobaczymy, czy w ogóle tam jest gwint cały. Co tam jest w ogóle spieprzone. Także będziemy to poprawiać. Więc mamy już to rozebrane i wytłumaczę Wam to tak. Jeśli z elektromagnesu wychodzi gwint i jest tam już nakrętka na stałe, która fabrycznie już jest montowana, na to był założony kabel. Był on skręcony tą nakrętką, a raczej niedokręcona. Właśnie ta nakrętka nie była dokręcona. Tu jak widać dochodziło do zwarcia. Takie wypalone miejsce. O, teraz widać. Później znowu był założony kabel. Ten pierwszy kabel, wiadomo, był od alternatora, ten drugi kabel był od rozrusznika. Później była podkładka sprężynowa i nakrętka z podkładką. Totalna masakra. Gwint jest cały przy elektromagnesie, także poprawiamy tą lipę i zobaczymy, czy Passat będzie chodził. Tak więc Passatti mamy poskładane. Palimy maszynę. I proszę, jak ładnie, czternaście woltów. Więc Passatti wraca na drogę.